Zarząd Grupy Medycznej Tommed podjął decyzję o poszerzeniu wachlarza usług świadczonych dla potencjalnych pacjentów o wykonywanie biopsji fuzyjnej prostaty. Pomysł wziął się stąd, że do tej pory Tommed przeprowadzał badania profilaktyczne skierowane głównie do kobiet, badania profilaktyczne dotyczące narządu rodnego czy gruczołów piersiowych. W związku z tym, że tendencja niestety jest wzrostowa zachorowalności na raka gruczołu krokowego u mężczyzn, postanowiliśmy wprowadzić usługę biopsji fuzyjnej, która bardzo precyzyjnie i na bardzo wczesnym etapie pozwala ustalić rozpoznanie niestety tego nowotworu, którego coraz większa liczba dotyczy mężczyzn. Jest to w tej chwili rewolucyjna metoda, którą stosujemy w rozpoznaniu, w ustaleniu rozpoznania, a co za tym idzie możliwością wczesnego podjęcia wczesnego leczenia, a tym za tym idzie i całkowitego wyleczenia tego nowotworu mężczyzn. Badanie to niestety na dzień dzisiejszy jest badaniem komercyjnym i przeprowadzane będzie w jednym z ośrodków medycznych Tommed zlokalizowanych w Katowicach przy ulicy Fredry 22.
Biopsja fuzyjna prostaty jest to nowoczesne badanie wykorzystywane w diagnostyce raka stercza. Wykorzystuje ono zalety ultrasonografii i rezonansu magnetycznego. W badaniu rezonansu magnetycznego jesteśmy w stanie dokładnie zlokalizować ogniska podejrzane o charakter nowotworowy. Z kolei badanie ultrasonograficzne jest łatwo dostępnym i powtarzalnym źródłem, w którym możemy uzyskać obraz prostaty. Następnie obraz z rezonansu magnetycznego i ultrasonografii jest łączony w jedno i pobieramy wycinki, co ważne, przezkroczowo, w celu ich późniejszego badania histopatologicznego i oceny tkanki w kierunku nowotworu stercza. Ważnym aspektem w wykonywaniu biopsji fuzyjnej stercza jest droga pobrania wycinków. Do niedawna wycinki pobierane były przezodbytniczo, co wiązało się z większą ilością powikłań infekcyjnych. Aktualnie według wytycznych Europejskiego Towarzystwa Urologicznego wszystkie biopsje fuzyjne powinny być wykonywane przezkroczowo. Zmniejsza to ilość zakażeń oraz zwiększa celność biopsji. Biopsja fuzyjna jest zarezerwowana dla wszystkich pacjentów diagnozowanych w kierunku raka stercza. Według aktualnych wytycznych Europejskiego Towarzystwa Urologicznego wszystkie biopsje prostaty powinny być wykonywane w sposób fuzyjny, to znaczy powinny wykorzystywać diagnostykę obrazową w postaci rezonansu magnetycznego. Preferowaną drogą pobierania wycinków jest oczywiście biopsja przezkroczowa. Biopsja fuzyjna przezkroczowa może być wykonana w dwojaki sposób. Pierwszym jest znieczulenie ogólne pacjenta, gdzie pacjent jest w pełnej analgezji i nie czuje żadnych dolegliwości bólowych. Drugim jest znieczulenie miejscowe, w którym to lekarz urolog przed rozpoczęciem biopsji znieczula miejscowo roztworem lidokainy prostatę, a następnie pobiera wycinki w sposób typowy. Znieczulenie to wiąże się z dolegliwościami bólowymi porównywalnymi z pobieraniem krwi z żyły.
Zabieg biopsji fuzyjnej stercza trwa około 45 minut do godziny. System do biopsji fuzyjnej Koelis wykorzystywany w Centrum Medycznym Tommed cechuje się najwyższą czułością spośród dostępnych sprzętów i w połączeniu z doświadczonym patomorfologiem oraz lekarzem urologiem wykonującym badanie pozwala na postawienie trafnej diagnozy. W celu zapewnienia najwyższej jakości usług w Centrum Medycznym Tommed wszystkich pacjentów do biopsji fuzyjnej kwalifikujemy osobiście na bezpłatnej konsultacji przedzabiegowej. Ze względu na nowatorskość metody oraz małą dostępność sprzętu do biopsji fuzyjnej w placówkach ochrony zdrowia w Polsce, na ten moment biopsja fuzyjna jest usługą komercyjną.
Jako mężczyzna chciałbym tu zaapelować do mężczyzn o profilaktykę. Najważniejsza jest profilaktyka i dzięki tej profilaktyce możemy wcześniej wykryć nowotwór, wcześniej go zdiagnozować i całkowicie wyleczyć.